Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty został okrzyknięty rokiem wyborów na świecie. Do urn w siedemdziesięciu państwach pójdzie ponad połowa ludzkości. Nazywam się Tomasz Synowiec i w podcaście Wybory na Świecie przybliżam Wam wiedzę na temat głosowań we wszystkich zakątkach świata. Witam wszystkich w podcastowej wersji Wyborów na Świecie. Witam zarówno tych, którzy przyszli tutaj z fanpage'a, którzy czytali wcześniej moje posty, jak i tych, którzy trafiają tu po raz pierwszy. Mam nadzieję, że z moją pomocą poznacie bardzo dobrze meandry światowej polityki oraz zgodnie z nazwą Wyborów na Świecie, wyborów w każdym państwie. Dzisiaj przychodzę do Was z zapowiedzią, z zapowiedzią wyborów kwietniowych, bo kwietniowy kalendarz jest po prostu przepełniony wyborami. Do głosowania pójdą obywatele w dwunastu państwach. W dwóch państwach będzie wybierany prezydent, w siedmiu będzie parlament, w jednym państwie odbędzie się referendum, w tym referendum konstytucyjne. I wśród tych państw będą cztery państwa z Europy, pięć, pa- pięć państw z Azji, dwa państwa z Afryki i po jednym z Ameryki oraz Oceanii. Zaczynamy od Pakistanu. W Pakistanie będą to już trzecie wybory w tym roku, bo najpierw w lutym zostali wybrani przedstawiciele Zgromadzenia Narodowego, a w marcu odbyły się wybory prezydenckie. Natomiast drugiego kwietnia wybranych zostanie czterdziestu ośmiu z dziewięćdziesięciu senatorów. Kadencja Senatu wynosi sześć lat, natomiast co trzy lata odnawiana jest połowa jego składu. Senat wybierany jest w wyborach pośrednich przez kolegium elektorów, które składa się z członków zgromadzeń prowincji. I to też jest ważne. Oczywiście o każdych z tych wyborów, które teraz przybliżam, tak pokrótce przedstawiam, będę bardziej szczegółowo opowiadał w podcaście poświęconym właśnie tym wyborom. Już dwa dni później, bo czwartego kwietnia, odbędą się wybory parlamentarne w Kuwejcie. Niektórych pewnie nawet zaskakuje fakt, że Kuwejt ma swój własny parlament. Natomiast jest to parlament, który jest całkiem często wybierany i na tle innych państw arabskich jest to parlament z relatywnie silną pozycją. Będą to wybory przedterminowe, będą to już czwarte wybory w ciągu czterech lat w tym kraju. Natomiast przyczyną rozwiązania parlamentu wybranego w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku była wypowiedź jednego z parlamentarzystów, która została uznana przez nowego emira Miszala Al-Ahmada za wypowiedź obraźliwą. A w Kuwejcie emir ma taką władzę, że on może w każdej chwili ten parlament rozwiązać. Co więcej, parlament składa się z sześćdziesięciu pięciu członków, natomiast wybieranych jest pięćdziesięciu członków. Pozostałych piętnastu członków To są członkowie Rady Ministrów, którą również wskazuje emir. Natomiast sam premier, którego emir również wskazuje, nie potrzebuje tutaj zgody parlamentu, musi być jednakże parlamentarzystą, więc pewne ograniczenia nawet w, we, dla jego władzy absolutnej tutaj się w drodze parlamentarnej pojawiają. szóstego kwietnia odbędzie się druga tura wyborów prezydenckich na Słowacji, czyli u naszego sąsiada. Niespodziewanie w pierwszej turze wyborów prezydenckich z wynikiem ponad czterdzieści dwa procent zwyciężył Iwan Korczok. To jest były minister spraw zagranicznych Słowacji, dyplomata oraz entuzjasta Unii Europejskiej. To jest o tyle istotne, że w drugiej turze zmierzy się on z Peterem Pellegrinim, czyli szefem partii Hlas, który otrzymał trzydzieści siedem procent głosów i Pellegrini jest sojusznikiem premiera Fico. Premier Fico jest krytykowany generalnie w Unii Europejskiej za swój eurosceptycyzm oraz taką dużą niechęć do wspierania Ukrainy. I Pellegrini był faworytem i zwyciężał w zdecydowanej większości sondaży. To oczywiście związane jest również z tym, że obecna prezydentka Zuzana Czaputowa zdecydowała się nie kandydować, nie ubiegać o reelekcję, mimo że miała do tego prawo. Już dziesiątego kwietnia z kolei odbędą się wybory parlamentarne w Korei Południowej. I w Korei Południowej, można powiedzieć, obserwujemy negatywne zjawiska w ostatnim czasie, ponieważ to jest jedna z rzeczy, która tak bardzo charakteryzuje ten fakt. W styczniu przywódca opozycyjnej Partii Demokratycznej Korei, posiadający, posiadającej większość w Zgromadzeniu Narodowym, został dźgnięty nożem w szyję. No i choć polityk przeżył zamach na swoje życie, to w Korei zauważa się tą brutalizację życia politycznego i to, że jest coraz więcej ataków także fizycznych na, na, na polityków różnych opcji. I o zwycięstwo Partia Demokratyczna powalczy z Partią Władzy Ludowej, a to jest to partia, z której pochodzi obecny prezydent Yoon Suk Yeol. I tutaj też słowa takiego wyjaśnienia, bo powiedziałem, że jest to przywódca partii opozycyjnej, a jednocześnie, że jest to partia posiadająca większość w parlamencie. Wynika to z tego, że w Korei Południowej mamy system prezydencki, no i rząd jest wskazywany przez prezydenta, większość w parlamencie nie jest tu, nie jest tu najważniejszym kryterium. Tydzień później odbędą się wybory parlamentarne na Chorwacji. I po samorozwiązaniu się parlamentu prezydent wyznaczył termin wyborów na siedemnastego kwietnia. Ten termin jest o tyle specyficzny, że jest to środa, a wybory na Chorwacji po raz pierwszy odbędą się w środę. Zazwyczaj wybory w Chorwacji odbywały się w niedzielę, jako że dzień wyborów jest dniem wolnym od pracy, więc naturalnie się to składało na niedzielę. Natomiast prezydent podjął taką decyzję, ma do tego prawo.
I tenże prezydent, prezydent Milanowicz, chciał w tych wyborach wystartować. Chciał wystartować jako lider swojej formacji. Jednak tą sprawę badał Trybunał Konstytucyjny i on orzekł, że w Chorwacji jako urzędujący prezydent nie może on angażować się w działalność partyjną. Milanowicz jest znany z tego, że on bardzo mocno krytykuje proukraińską politykę rządu, a z kolei premier, premier Andrej Plenković odpowiada mu, że prezydent Chorwacji to, prezydent to właściwie Chorwację zapisuje do jednego bloku politycznego z Rosją. Więc łatwo tutaj wyczuć, że panowie nie mają do siebie zbyt wielką sympatią i będą wspierać różne siły polityczne. siedemnastego kwietnia z kolei odbędą się wybory na Wyspach Salomona, wybory parlamentarne i będą to jedne według mnie z ważniejszych wyborów w tym roku, a być może trochę niedoceniane. Te wybory pierwotnie były zaplanowane już na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, jednak parlament przegłosował ich przesunięcie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Było to uzasadnione przez premiera Wysp Salomona. Premier stwierdził, że ich państwa nie stać na zorganizowanie w tym samym roku wyborów i Igrzysk Pacyficznych, które właśnie Wyspy Salomona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku organizowały. Opozycja oczywiście bardzo mocno krytykowała taką decyzję. Nie zabrakło oskarżeń premiera o to, że niedemokratycznie przedłuża swoją władzę. A na Wyspach Salomona mamy bardzo duże napięcie polityczne i wiąże się ono z polityką zagraniczną i polityką bezpieczeństwa tego państwa. Obecny rząd zerwał bowiem stosunki z Tajwanem dyplomatyczne i nawiązał relacje z Chińską Republiką Ludową. Jak zapewne się orientujecie, oba te państwa stosują, stosują taką politykę, że tylko z jednym z tych państw utrzymuje się oficjalnie relacje dyplomatyczne. No i Wyspy Salomona po nawiązaniu relacji z Chińską Republiką Ludową, i a wcześniejszym zerwaniu z Tajwanem, następnie podpisały Pakt Bezpieczeństwa z Chinami, co z kolei było głośne z tego względu, że to jest kraj położony w bardzo ważnym strategicznie miejscu na Pacyfiku i dostęp do tamtejszych baz morskich daje Chinom, e, du- jest to dla nich duży zasób w ewentualnym konflikcie ze światem zachodnim, a zwłaszcza ze Stanami Zjednoczonymi. No i ta polityka w kraju budzi duże emocje i to są emocje do tego stopnia, że na największej z wysp nawet pojawiły się zapowiedzi takiego referendum niepodległościowego ze względu na stanowisko wobec rządu Chin. Natomiast też warto zwrócić uwagę na to, że na razie to są raczej takie groźby natury politycznej na wywieranie presji, a nie realna groźba rozpadu tego państwa, choć w przyszłości może zobaczymy. dziewiętnastego kwietnia z kolei rozpoczynają się wybory parlamentarne w Indiach. I nie przez przypadek mówię, że rozpoczynają się. Będą to największe wybory demokratyczne w historii. Do głosowania uprawnionych jest ponad dziewięćset sześćdziesiąt milionów obywateli.
I mówię rozpoczynają się, ponieważ wybory odbędą się w Indiach w siedmiu fazach. Te fazy będą trwały co tydzień i pierwsze głosowanie odbędzie się dziewiętnastego kwietnia, natomiast ostatnie głosowanie odbędzie się pierwszego czerwca, a czwartego czerwca mamy poznać wyniki wyborów. Kolejne wybory w tym miesiącu odbędą się w państwie Togo, to jest w Afryce. No i Togo nie jest zbyt demokratycznym państwem. W tej chwili stojący na czele Unii na Rzecz Republiki, czyli partii, która rządzi w Togo, Faure Gnassingbé, rządzi krajem i rządzi tym krajem już od dwa tysiące piątego roku, czyli od roku, w którym umarł jego ojciec, który wcześniej rządził. No i te quasi-dynastyczne rządy są utrzymywane oczywiście nie poprzez demokratyczne wybory, ale poprzez represje wobec opozycji, różne fałszerstwa wyborcze, no oraz co klasyczne w krajach autorytarnych częste zmiany konstytucji w takim kierunku, że jeżeli te konstytucje przewidują jakieś limity, żeby one były zerowane, żeby obecnie rządzący mógł sprawować swoje rządy nadal i dłużej. Dzień później, bo dwudziestego pierwszego kwietnia będziemy mieli kilka głosowań i takim jednym z ważniejszych będą, będzie referendum w Ekwadorze. Ekwador to jest kraj, który można powiedzieć często korzysta z referendum. Natomiast tym razem Ekwadorczycy będą głosowali nad jedenastoma pytaniami, z czego pięć pytań będzie dotyczyło zmian konstytucji. I te pytania dotyczą kwestii bezpieczeństwa, surowszej polityki karnej oraz bardziej rygorystycznej kontroli w związku z szalejącą w Ekwadorze przemocą gangów oraz karteli narkotykowych. Być może usłyszeliście o tym, bo w zeszłym roku odbyły się w Ekwadorze wybory prezydenckie i w trakcie kampanii do tych wyborów jeden z kandydatów został zastrzelony, został zamordowany i to było głośno się odbyło, natomiast przemoc w Ekwadorze ogółem wzrosła bardzo mocno, co też wiąże się paradoksalnie z pokojem w sąsiednich państwach. No ale o tym też będziemy jeszcze więcej, o tym będę więcej opowiadał w odcinku poświęconym właśnie Ekwadorowi. Tego samego dnia będą wybory parlamentarne na Malediwach i te wybory zostały przełożone, bo pierwotnie wybory były zaplanowane na siedemnastego marca. Natomiast powodem dla przełożenia tych wyborów był trwający Ramadan i to, że partie opozycyjne, oczywiście odwołując się do islamu, żądały, żeby przełożyć głosowanie na dzień po Ramadanie. Ale jak być może zwróciliście uwagę, skoro w tym miesiącu trwa Ramadan, to kilka państw muzułmańskich tutaj się pojawiło, więc nie każde państwo muzułmańskie przekłada termin swoich wyborów, jeżeli przypada on w okresie trwania Ramadanu, bo przypominam, że Ramadan jest miesiąc, jest takim miesiącem, kiedy muzułmanie świętują, ale to jest taki termin ruchomy, to nie jest tak, że zawsze przypada on w tym samym czasie.
Tego samego dnia odbędą się również wybory do Senatu Demokratycznej Republiki Konga. To również nie jest państwo, w którym demokracja ma się najlepiej. To jest system autorytarny, jeden z najgorzej ocenianych według indeksu demokracji. Natomiast wybory do Senatu do, dodatkowo mają charakter pośredni, czyli głosują w nich przedstawiciele sejmików prowincji, czyli to nie będą wybory, w których ogół obywateli pójdzie do głosowania. Ostatnie wybory w kwietniu, które są zaplanowane na ten moment, no i wydaje się, że pewnie się już nowe nie pojawią, choć czasami wyskakują jakieś wybory przedterminowe i w ciągu miesiąca są organizowane. Natomiast na ten moment ostatnie wybory, jakie są zaplanowane, to są wybory prezydenckie w Macedonii Północnej. Startuje w nich rekordowa liczba dziewięciu kandydatów. I jest to związane z tym, że druga tura wyborów, jeśli do niej dojdzie, a biorąc pod uwagę sondaże, wiele na to wskazuje, odbędzie się ósmego maja, czyli w ten sam dzień, kiedy są zaplanowane wybory parlamentarne. No i ponieważ te kampanie na siebie, się na siebie nakładają, no to partie w Macedonii Północnej chcą, żeby ich kandydaci w wyborach prezydenckich wspierali w naturalny sposób również listy w wyborach parlamentarnych, no bo to często jest tak, że te głosy się łączą i na to wskazują politolodzy, że z tego względu właśnie liczba kandydatów jest rekordowa. Na ten miesiąc to tyle wyborów. Oczywiście, tak jak już wspominałem, jest to jedynie zapowiedź. Każde z tych wyborów będą omówione na podcaście. Mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą, że podcast Wam się podoba. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej o wyborach na świecie i uważacie, że dzielę się tu z Wami wartościową treścią, będę bardzo wdzięczny za udostępnienie tego podcastu, za pokazanie go swoim znajomym, ponieważ w tej formie dopiero zaczynamy i potrzebuję Waszego wsparcia, żeby zbudować jak największe zasięgi. Za dzisiaj Wam dziękuję bardzo, no i do usłyszenia już wkrótce przy kolejnych wyborach.